Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić takie pyszne kanapki z jajek przepiórczych. Jak widzicie, wyglądają bardzo apetycznie i też tak smakują, gwarantuję Wam. Niewiele trzeba, żeby mieć bardzo dobre danie. Zapraszam do oglądania mojego filmu. I jak widać, tu mam jajka przepiórcze. Zaczniemy od ugotowania jajek. Jajka włożę do wcześniej zagotowanej wody. I gotuję jajka 3 minuty. Po 3 minutach jajka będą ugotowane na twardo. I jajka są już ugotowane. Teraz ostudzę jajka w zimnej wodzie. Dlatego przekładam do zimnej wody. Po ostygnięciu jajka przepiórcze obieram ze skorupki. Robię to w ten sposób. Obieramy jak zwykłe jajko. Zobaczcie, tak wygląda. Jak ugotować jajka przepiórcze, już doskonale wiemy i jak długo. A teraz pokażę Wam, jak zrobić pyszne kanapki z jajek przepiórczych. Do tego potrzebujemy chleb jasny lub ciemny, od Was zależy, jaki użyjecie. Chleb smaruję masłem. Robię to w ten sposób.
Chleb przekroję na połowę. Robię to w ten sposób i w ten sposób. Na tak przygotowany chleb położę teraz liście szpinaku. Robię to w ten sposób. Tak to wygląda. Ciemnego chleba nie przykrywałam całego. Tutaj mam obrane jajka, które będę przekrajać na połówki. Przystroję teraz kanapki odrobiną majonezu, po to, żeby jajka miały po prostu na czym się trzymać. Robię to w ten sposób. Tutaj mam majonez i zrobię takie kropki majonezu. I na tak przygotowany chleb będę teraz układała jajka. Jajka kroję na połowę. Robię to w ten sposób. I takie połówki jaj układam na kanapce. Tu układam w ten sposób. I tak wyglądają nasze kanapki, ale to jeszcze nie koniec. Teraz przystroję kanapki majonezem. Robię to w ten sposób.
I kanapki można przystroić pomidorkiem. Tu mam pomidorek koktajlowy, który pokroiłam na plasterki. I użyję plasterków, na przykład na środku, tutaj. Tu możemy dać tutaj. <clears throat> Możemy przystroić też, tutaj mam kawior czarny. Dodać możemy odrobinę czarnego kawioru. Robię to w ten sposób. Możemy też dodać szczypiorku. Tutaj mam szczypiorek pokrojony na drobno. Na przykład tutaj lub tutaj. Możemy też użyć gałązek koperku. Tutaj mam gałązki świeżego koperku. Bardzo ładnie się prezentują. Na przykład w ten sposób. I jak widzicie, kanapki prezentują się bardzo apetycznie. I zapewniam Was, że tak smakują. A już się z Wami na dzisiaj żegnam i serdecznie dziękuję za uwagę. Z góry serdecznie dziękuję za subskrybowanie mojego kanału i za łapkę w górę. Do zobaczenia.